Witamy w nowym vlogu. Dziś idziemy na narty biegowe. Kamper stoi ładnie na parkingu. Stąd wypożyczyliśmy narty. Idziemy zobaczyć dzisiaj na trasę, a jutro pójdziemy, a jutro pójdziemy pobiegać. Oczywiście jesteśmy Szklarska Poręba, Jakuszyce. Wchodzimy właśnie na trasy biegowe. Mamy pierwszego narciarza biegowego. Idziemy sprawdzić trasę, bo pani w wypożyczalni narzekała na jakość trasy, że jest strasznie dużo kamieni. O, i gleba. Nie ma co się śmiać, jutro pewnie takie gleby będziemy zaliczać jedna za drugą. Jeśli chodzi o pogodę, to taka trochę średnia jest, ponieważ strasznie, strasznie wieje. Mamy taki po prostu zimny wiatr. Przez to odczuwalną mamy na pewno dużo niższą niż realna temperatura, choć jest teraz już na minusie. Armatki śnieżne naśnieżają, tak więc może do jutra będziemy mieć piękną trasę. O, tutaj jest bardzo fajnie. Nic nam nie wieje. Między drzewami jednak jest dużo przyjemniej. Byliśmy tutaj równy rok temu. Było wtedy znacznie więcej śniegu, bo to już był w sumie po kilku opadach, a tutaj mamy chyba po dwóch opadach śniegu. Teraz po weekendzie w sumie ma śnieg padać, ale po weekendzie już nas nie będzie. Trasy były na pewno wtedy dużo lepiej przygotowane. Monika narzeka, że włosy jej zamarzają. Tragedia. Co my tu mamy za tym, za tą wysoką ścianą, czy tam murem? A, to już wiadomo co jest. Czyli to jest strzelnica dla narciarzy. Dlatego taki wysoki mur, żeby gdzieś tam kule źle nie latały. Dobra, wracamy się z powrotem, ponieważ tutaj na tym otwartym terenie strasznie wieje. Tutaj dużo lepiej, nie? No ale co, no przyszliśmy, zobaczyliśmy i wiemy, jak wygląda sytuacja. Witamy dnia kolejnego. Jesteśmy już na, na trasie biegowej. Monika zapina pierwszy raz w swoim życiu narty biegowe. Coś tutaj nie wychodzi. Dobra, wpięliśmy do narty. Nie było łatwo, ale jakoś się udało. Teraz jeszcze tylko czekają moje narty i zasuwamy do przodu.
Jak tam z tyłu?
Dobrze, idzie dobrze.
Robimy sobie małą przerwę. Do miejsca docelowego, czyli do stacji e, turystycznej Orle zostało nam dwa przecinek siedem kilometra. Czyli troszkę więcej niż to, co przejechaliśmy. Ja już dotarłem do celu, czyli do schroniska. Zaraz wchodzę do środka, napiję się czegoś i czekam za Moniką. I dojechała Monika do nas. Ja już właśnie wypiłem prawie całe piwko grzane. Zaraz Monika przychodzi i pije drugie. Dobra, narty przetransportowałem troszkę bliżej, żeby mieć na oku. Monika właśnie stoi przy ognisku. Podgrzewa się ogniskiem. Piwko mamy właśnie wypite i powoli zbieramy się z powrotem. Co to, Monika, ciekawego jest?
Takie ludy.
Aha. Karmiki dla... czy budki dla ptaków. Ciekawe. Aha, tutaj mamy tak po prostu wystawkę i ogłoszenie.
Aha.
Ptasznik, teraz już widzę z tej odległości.
Tarcznik karkonoski, no.
Ptasznik karkonoski, dokładnie. I tu jeszcze na ścianie mamy zegar słoneczny. Teraz niestety nie widzimy, która jest godzina, bo nie mamy słońca. Ale być może jak tu przyjedziemy w okresie letnim, to będziemy mogli sobie popatrzeć, jak on działa. Do Polany Jakuszyckiej, skąd ruszyliśmy, przyjechaliśmy, mamy cztery przecinek dwa kilometra. Monika zapina narty, mamy godzinę trzynastą czterdzieści. Sprawdzimy, jaki będzie czas powrotny. O, jest, dobra. Jeszcze raz ciśnij. O, skoczyło. Super. To kijki do góry i pędzimy. Na scenerię nie możemy narzekać. Jest naprawdę super.
Tylko słońca brakuje, ale
Słońca właśnie brakuje, ale to nie jest źle. Przed nami większe wzniesienie. Już zaczynamy wymiękać. Kto tu wymięka?
Ja nie.
<laughs> Ja też nie. Górka z grubsza pokonana. Chyba osiągnęliśmy wzniesienie. Monika też do, dobija. A znajdujemy się teraz na rozdrożu pod Działem Izerskim. I pewnie to jest plus minus połowa drogi.
Monika ma całą czapkę <laughs> zlodowaciałą. Wyglądasz trochę jak Yeti <laughs> w tej czapce. No ale dobra. Nie jest źle. Chyba jesteśmy teraz na szczycie tych sześćdziesięciu sześciu metrów pod górę.
Zaraz do górki? Aha.
Ach, tu jest taka mała wiata, można sobie odpocząć w połowie drogi do Polany Jakuszyckiej. Dobra, ruszyliśmy. Teraz trochę idzie sprawniej. Sprawniej, bo mamy lek lekko z górki. Odpoczynek robimy, dobrze. I dojechaliśmy. Zaraz sprawdzimy, która jest godzinka. Ile nam to czasu zajęło. Monika się wypina. Ja swoje narty również wypinam. Dobra, jesteśmy już w kamperze. Eee, właśnie oddaliśmy narty. Narty właśnie oddawaliśmy tu, w tej wypożyczalni. Natomiast teraz czekamy, kiedy nam się szyby rozmrożą. W nocy mieliśmy jakieś minus sześć stopni. Dobra, wycofujemy, wycofujemy. I trzeba dobrze patrzeć, czy, żeby ktoś nam nie wyjechał, albo ktoś nie wskoczył za kampera. Zjeżdżamy do stacji paliw. Mam nadzieję, że jest gaz. Nie, jest, jest, zgadza się.
dwadzieścia pięć gaz.
No to scena spoko. Tu to tu mamy dystrybutor z gazem. Ten ostatni. Jakiś zaludziały. Ło, źle. Dobra, otwieramy drzwiki z, z komorą, gdzie są zbiorniki. To są oczywiście zbiorniki gazbanku. Tak jak widać, poziom mamy pewnie do tej, do tego momentu, czyli mamy około połowy e, tego, co zużyliśmy. Gaz zatankowany. Sumarycznie w dwa zbiorniki weszło siedemnaście litrów, czyli na czterdzieści osiem godzin i na takie mrozy, jakie tu mieliśmy, to uważam za bardzo dobry, za bardzo dobry wynik. I w tym momencie udajemy się do Szklarskiej Poręby.
Ale mamy tutaj akcję. Drzewo chyba się przewróciło. Albo jakaś gałąź chyba spadła. No i jesteśmy prawie w centrum Szklarskiej Poręby. Skręcamy na Świeradów Zdrój, ponieważ tam jest nasza miejscówka. I takie ładne mamy tutaj właśnie widoki. A jedziemy do miejscówki, która mieści się obok dworca P K P. No, tak właśnie wygląda ta miejscówka. A tak w ogóle to wyjechaliśmy z tamtej miejscówki, ponieważ tam na noc nie można zostawać. Tak więc postanowiłem po prostu przyjechać tutaj do Szklarskiej Poręby i tak mieliśmy w zamiarze odwiedzenia. Witam w nowym dniu. Dziś mamy niedzielę. Wczoraj mieliśmy wyjść do Szklarskiej Poręby, do centrum, zejść, ale już nam się nie chciało po tym wysiłkowych biegach narciarskich. Tak więc dzisiaj, dzisiaj wyruszamy. Tak jak widać, jeden kamper dojechał. Miejscówka widać, że jest popularna. I po pięciu minutach drogi jesteśmy przy głównej ulicy w Szklarskiej Porębie. Po drodze mijamy sklep z miejscowymi minerałami. Bistro na widoku, właśnie tu zamierzamy wejść i coś sobie skosztować. Dobra, jesteśmy przed wejściem, za chwil, za chwilkę wchodzimy, zobaczymy, co tam możemy pysznego zjeść. No i jesteśmy w bistro na widoku. Faktycznie widoki mamy super. Na Szrenicę, na wyciąg. Zamówiliśmy sobie kwaśnicę i oscypki z grilla. Dobra, i przyszły nasze dania zamówione. Mój oscypek z żurawiną. U Moniki mamy kwaśnicę z wkładką. Dobra, już posmakowane. Monika coś może powiedzieć na temat.
Yy, bardzo dobra jest. Idealna.
Co do mojego oscypka, oscypek jest ok, ale myślałem, że zamawiam z żurawiną, a to jednak nie jest żurawina, tylko e, cebula jest cebulą, tak moim zdaniem nie za bardzo smakuje. Dobra, pojedliśmy, a teraz Monika jeszcze idzie po oscypki, ponieważ stwierdziła, że zrobi oscypki z żurawiną, a nie z cebulą. Jesteśmy już przy oscypkach. To tu dzisiaj wybierzesz.
To tradycyjna.
Sztuka jest po dwa pięćdziesiąt złotego. Mamy tu jeszcze owcze białe, wędzone, owczy z jakimiś dodatkami, czosnkiem niedźwiedzim dokładnie.
Owczy z czernuszką i tak dalej. Oscypki już kupione, za całość wyszło trzydzieści siedem złotych. A my zmierzamy już do kampera. Właśnie przyjechał pociąg z Polany Jakuszyckiej, a my wsiadamy do naszego oblodzonego kampera. W środku w kamperze mamy dwadzieścia i pół stopnia. piętnaście stopni to jest między podłogami. Taka jest właśnie temperatura w tak zwanej podłodze technicznej.